E, I proszę z niej skorzystać także. Przy, ja przychodzę do restauracji zawsze i mówię tak. Jestem, przepraszam bardzo, uczulony na glutaminian sodu. Nie mogę jeść rzeczy, które zawierają glutaminian sodu. Ja natychmiast się duszę. To jest zresztą prawda. I wtedy kelner, mówię, nie może być tam wegety, magii, knora, warzywka i no, nie będę wymieniał nazw tych gówien, ale yy, no nie może tego wszystkiego być. No i teraz yy, kelnerka, ja mówię, to nie może być tego w zupie, ani w sosie, ani w niczym takim, bo yy, ona mówi, to ja pójdę do kuchni się zapytać. Ona idzie i wraca i mówi, wie pan, to, yy, to pan nie bardzo może, ja nie wiem, no kucharze mówią, że mogą, ja wiem, no jak ona tak opowiada, to ja mówię, niech się nie trudzą, zakładam płaszcz i wychodzę. Proszę zrobić to samo, dokładnie. Powiedzieć o glutaminianie sodu, że jesteście państwo na niego uczuleni i jak powiedzą wam, wróci kelnerka i powie, niczego takiego u nas w kuchni nie ma, to siadajcie i jedźcie, bo to na pewno fenomenalna restauracja.
Adam Gessler, Midas polskiego restauratorstwa, człowiek instytucja. Według jednych geniusz, według innych szarlatan. Już za chwilę sami zobaczycie, jak gotuje, zarządza, odwiedza najsmaczniejsze miejsca w tym kraju. Przygotujcie chusteczki, bo już za kilka minut pocieknie wam ślinka.
Okazuje się, że tutaj jest cudowna opowieść o Włochach z wyspy. E, malusieńki lokal, w którym Włoch z wyspy w Sycylii gotuje sycylijskie jedzenie. No to spróbujmy wejść do niego i, i zobaczyć, co on gotuje. Wejdźmy, bo ja nigdy tu w życiu nie byłem. No więc najpierw wejdę i potem będę miał o czym gadać. No. Chodźmy. Dzień dobry. Kto jest właścicielem?
Pan.
Pan jest właścicielem i pan jest kucharzem i pan...
Tak. I jest kucharzem i zawsze tu z nami jest.
I od którego to otwieracie to? Zacznę to jeść, dobrze?
Właśnie, może sobie pan tak, widelczyk, jeśli by pan chciał.
Od... Tam jest w środku ryż?
Jest tam, to jest kulka ryżowa i w środku jest ser i tak.
Genialne. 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 Czy każdego dnia gotujecie co innego, czy jak to jest?
Tak, dlatego właśnie to menu, co jest na tablicy, tam co y, widzieliście, to ono jest codziennie zmieniane, odnawiane, dlatego że dzień w dzień mamy nowe rzeczy i to po prostu można przyjść i wtedy się zapytać, co dzisiaj jest.
Aha. Aha. Ja tylko chciałem coś powiedzieć y, tym wszystkim, którzy to oglądają.
Dlaczego u nas musi być gówno, a nie może być tak, że stanie sobie właściciel, postawi patelnię i zacznie robić jedzenie? No po prostu kurwa, fenomenalne jedzenie. To jest miła osoba, która tłumaczy to, co mówi właściciel. Jeżeli jakiś właściciel w Polsce nie chce się komunikować z ludźmi, to niech postawi taką miłą dziewczynę i ona będzie opowiadała, co on robi z tyłu, będzie mówiła, to jest właściciel i on tam gotuje i tak dalej, i tak dalej. Może nawet opowiadać, że on przyjechał z innego miejsca, czy, a ta, to jest, żeby co? Jak chcemy coś wrzucić, to wrzucać.
A właśnie, zbieramy na samochód do, do dostawy.
No. Brawo. No dobrze. Jak ja zaczynałem moją restaurację, to stałem tak jak ten facet i robiłem sam od początku do końca wszystko. W związku z tym myślę sobie, że chciałbym Państwu powiedzieć, że tylko tak mogą powstawać doskonałe restauracje. Facet przychodzi tu o godzinie dziesiątej i siedzi do jedenastej, trzynaście godzin.
Tak. I je siedzi do jedenastej, zgadza się, zawsze, nie zostaw, nigdy nie wychodzi.
A pani?
A to my mamy jeszcze, pracuje z nami dziewczyna jedna, z którą się zmieniamy, no.
On zostaje, a dziewczyny się zmienia.
On jest zawsze, a my się zmieniamy. A w piątek, a w piątek i w sobotę, w weekendy, mamy takie godziny, że jesteśmy otwarci do trzeciej w nocy. No i w sobotę znowu od rana, i w niedzielę od rana na nowo. No i szef zawsze tu jest i gotuje tu.
A kiedy on wydaje te pieniądze, co on tu je zarabia?
E, no nie ma czasu, <laughs> nie bardzo. Ale ma rodzinę na Sycylii.
Tak powstają banki. Z mięsem.
Proszę wziąć
Już pani przynosimy.
To możemy Państwu pokazać, jak powstaje taka kulka.
Tak, chcemy kulkę. Hello.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bene.
No wspaniale.
This one is rice.
Aha.
Rice. And uh, this one is ragu and uh, mozzarella.
Aha. With beans and with... Uh, aha.
Groszek, meat, pomidor, yes.
And that is
This one is uh, simply simple oil, oil.
oil.
Yes, because this one is the form, because arancini we have different form in Sicily, but this one is the just form uh, from my uh, place, Catania.
Aha. Aha. From Catania.
Because we, yes, of course, because we have Etna, Etna is volca, vulcan.
Are you from Catania? O której pani będzie?
Quei, quei, quei dessert li metti a disposizione loro. E quel tiramisù glielo
Koło piątej. Niech pani zarezerwuje bakłażana do piątej.
Now I must put in frigo for thirty minutes, and after I work again uh, with the second step.
Aha. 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 And you,
After is ready for, uh, for inside in oil, yes.
you put. Aha. Okay.
So now we put in frigo.
No to mamy, no to mamy pierwszy step. O, o, opowiadamy o tym, jak powstają kulki ryżowe z ragu.
Przepraszam. I must go just there.
A jest.
Musi przejść, musi przejść.
Musi przejść. Kładziemy to.
Do lodówki musi troszkę się zamrozić. Musi być chłodne. Dobrze.
Powiedziałam y, dwa razy, dziękuję. Dobrze pan trafił.
Najlepiej jak można. Chodziłem tutaj po różnych miejscach i było tak sobie.
Najlepiej.
No tutaj jest wspaniale.
A ja po prostu wiedziałam, że od pierwszego dnia jak tu trafiłam, to zawsze mnie będzie coś nowego zaskakiwać. I po prostu dzisiaj proszę bardzo. Państwo mnie zaskoczyli.
A, a, a pani przychodzi tutaj...
Proszę pana, ja tutaj jestem jak mebel, który można przestawiać, ale nie można się go pozbyć. Jestem tutaj codziennie, bo ja po prostu uwielbiam go i uwielbiam jego kuchnię.
Próbowała pani te desery? Jak to?
Proszę pana, próbowałem.
Co pani powie o tym?
Ja uważam, że to jest po polsku niebo w gębie.
A. Bo, tak. E, robimy program o tej restauracji, ale proszę zupełnie nie przeszkadzać i nie zwracać na nas uwagi. E,
Pasta? You eat pasta? You eat?
Ja.
Okay?
Włoska restauracja może być tylko restauracją znajomych. Wszyscy się znają, a jeżeli się nie znają w tej chwili, tak jak wchodzą, to na pewno znają się jak wychodzą.
Before I make it something, but I eat mattina with my friends.
No, w takiej restauracji trudno nie poznać wszystkich ludzi.
For you do it.
Ten facet przyjechał tutaj zupełnie samotnie. Kiedyś był na wycieczce e, i stwierdził, że mu się Polska podoba.
Aha. Aha.
Ale nic za tym nie, nie nastąpiło.
Tak.
I potem miał swoją historię w swoim rodzinnym, w, w swojej rodzinnej Katanii. Przyjechał tutaj i stwierdził, że zrobi biznes.
Aha.
No nie wiem, pan jest z zawodu biznesmenem, ja nie.
Ja jestem restauratorem, więc to można...
Czyli biznesmenem.
No, czy nie, restauratorem.
Tak.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Będę się kłócił.
Nie.
Nie, nie jest pan szefem kuchni. Jest pan...
Jestem szefem, gotuję. Sam gotuję, no więc...
Nie, nie gotuje pan, bo stoi pan tutaj w tym.
No nie, no teraz, no bo ja przyjechałem do człowieka, no to się ubrałem.
No, no, no tak.
Jak on by przyjechał do mnie, to też się pewnie ubierze przyzwoicie.
Dobrze. E, uważam, że jestem całkiem przyzwoicie ubrany.
Znakomicie, oczywiście.
E, no, no, to bez kłótni.
No tak.
Dobra.
Nie, no, no tak.
Był biznesmenem, przyjechał tutaj e, i otworzył ten, ten biznesik bardzo, bardzo szybko.
Aha. Aha.
Bez niczyjej pomocy, to znaczy bez pomocy Polaków. Liczy się atmosfera i tak, tak wygląda właśnie na Sycylii w barach, w tych małych restauracjach. Tam zawsze można podejść do baru i powiedzieć: za mało ryby mi dałaś, makaron za mało spieczony.
To. Ja bym powiedział, że jakby puenta to jest taka, że zaczynają powstawać małe miejsca, ale one są zakładane przez Włochów, jak słyszymy, i raczej są włoskie. I mamy Nadzieję, że Polacy podobnym zagrożeniem są dla Włochów we Włoszech i my otwieramy malutkie knajpy we Włoszech i one są polskie, Włosi tak ze sobą rozmawiają, mówią, tu Polacy na tej ulicy pootwierali restauracje i przynieśli swoje smaki. Mamy taką nadzieję, że tak jest. Pewnie nie tak zupełnie, ale jeżeli, czyli jednak ta Europa się troszkę nam zaczęła rozrastać i łączyć, tutaj choćby w Krakowie na ulicy Kupy, tak? Kupa. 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 Ona się tak naprawdę nazywa? Na, na ulicy Kupa.
Prego. O, grazie. Bardzo gorąco to. Bardzo gorąco. It's better that you waiting few minutes.
Aspetta.
Perfetto.
Pójdźmy, pójdźmy mini moi do, do miejsc, gdzie zacznie się dzień. Zobaczmy, co w Polsce w różnych miejscach podaje się do stołu śniadaniowego. Co to jest śniadanie? Spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, co to jest śniadanie po polsku, po śląsku, po... No, zobaczmy polskie śniadanie. Polskie i śląskie śniadanie. Jak zaczęliśmy opowiadać historię o śniadaniach, to wydaje się, że trudno jest je rozpocząć gdziekolwiek indziej niż w domu. Więc zaczynamy od domowego śniadania. Jak domowe śniadanie, to pomyśleliśmy, że przyjedziemy do miejsc, gdzie są tradycje rodzinne, takie najstarsze i najgłębsze. No więc na Śląsk. Za mną kopalnia Rydułtowy, która ciągle wydobywa węgiel, wysypuje później ten miał i tworzą się hałdy. Tutaj jest podobno największa hałda w Europie. Charlotta od imienia córki przedwojennego właściciela Grubera, który był właścicielem tej fabryki, na cześć swojej córki postanowił nazwać tę hałdę Charlotta i ona urosła do rozmiarów największych w Europie. A my pójdziemy do górniczego domu, do śląskiego domu, gdzie kobieta czekająca na męża przygotowuje mu poranne śniadanie. Zaprosiła nas, żebyśmy popatrzyli na jej pracę i na, na to oczekiwanie. Pójdźmy do domu wobec tego. Idziemy do domu. Dzień dobry. Przyszliśmy na śniadanie. Światło dobrze? Ja powieszę.
Przyszedłem tutaj popatrzeć na, na to gotowanie.
Tak, nasza smażonka będzie zaraz gotowa.
To jest smażonka, tak?
To jest smażonka, a to są żymloki i krupnioki.
A to jest smażonka. Rzymloki i krupnioki.
Już nam się ładnie na złoto przysmażyły z jednej strony,
No.
a nasza
A jajecznica się na Śląsku nazywa smażon...
smażonka, tak.
smażonka.
Zabierzemy.
Pomogę pani.
Proszę bardzo.
Trzymam.
Jeszcze tylko ja doprawię tą naszą.
Bardzo proszę, ja odsunę to tutaj.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Teraz jest taki moment, kiedy do Polski mają zjechać ludzie z całej Europy, bo zaczyna się i nasza prezydencja, a później zaczynają się mistrzostwa e, piłkarskie. I mm, wydaje się, że powinno być tak, żeby takie tak wyglądający stół był także możliwy dla tych wszystkich, którzy po, tę Polskę odwiedzają. No nie tylko, że trzeba mieć tutaj rodzinę, do której będzie można przyjść na takie śniadanie, ale żeby było tak, żeby były miejsca, do których będzie można po prostu wejść i zamówić sobie tak niezwykłe śniadanie. Ja bym prosił, żeby, żeby pani nam powiedziała po kolei, jakie to rzeczy mamy na tym stole. Twarożek.
Twarożek ze szczypiorkiem, z koperkiem, z rzodkiewką.
Tu.
Tutaj mamy ten preswuszcz, czyli salceson,
Salceson,
Tak.
swojskie szynki, leberwuszcz.
leberwurst.
Tu jest ta wątrobianka
Leber, leberwurst to jest wątrobianka.
Tak.
w środku.
Tu jest, tu jest też preswurst niby.
Tylko inny, tak?
Taki ozorkowy, tak,
Inny, inny, ozorkowy.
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 Tutaj są...
To są żymloki i krupnioki.
Żymloki.
Żymlok jest bez mięsa, a krupniok jest z mięsem, tak?
Tak. To jest tak zwana bułczanka, ta, ten, ten żymlok.
Bułczanka. Frankfurterki, e, kiełbasa śląska, kiełbasa e,
I kiełbasa śląska.
Surowa.
suro, surowa, surowa, surowego mięsa.
Tak, surowa, grzana, tak.
Mamy jajecznicę, którą tutaj się nazywa smażonka, e, różnego rodzaju smalec i, i, i pasztety.
Smażonka. Smalec i pasztety. Po naszemu na smalec się mówi fet.
Fet.
Fet, tak.
Aha.
Tłuste.
Fet ze skwarkami, tak można też powiedzieć.
Tłuste. Tłuste.
Chleb z tłustym się je.
Jeszcze do, do, do tego dochodzą wszystkie słodkości, które się podawało przy, przy
Tak.
Ale jeszcze trzeba dodać, że właśnie kołacz u nas jest taki tradycyjny.
śniadaniu. Aha.
Jak się robi wesele w domu, to wcześniej piecze się takie kołacze. I to nie jakąś tam jedną blaszkę, tylko dużo, dużo więcej tych
Tak. Aha.
Dziesięć blachów.
blaszek. Kroi się i młoda para jeździ do gości e, zaproszonych na wesele, właśnie żeby się poczęstowali tym kołaczem.
Aha. Aha.
I jeszcze do znajomych, którzy nie będą na weselu.
Aha.
Także u nas to też jest właśnie taka tradycja.
Tak. Jest strasznie to ważny element w Polsce.
Gościna jest, tak.
Na Śląsku on jest szczególny, ale pewnie oburzają się mieszkańcy innych regionów Polski, krzycząc, że no nie tylko tam. Bardzo proszę, żebyście państwo krzyczeli o tym i prosili o to i może zapraszali nas i mówili nam o tym, żebyśmy tam przyjechali w to, w tamto miejsce, żebyśmy mieli szansę pokazać różne polskie śniadania z różnych regionów. Bardzo dziękujemy za, za, za ten stół i za tę gościnność i za tą możliwość pokazania wszystkim nam, jak wygląda na Śląsku śniadanie i jak się je przygotowywało i jak się do niego siadało też. Że to jest także pokoleniowa sprawa. Bardzo to ważne. Bardzo, bardzo za to dziękujemy.
Panowie, jak wy macie ze mną dobrze, że ja kręcę, jak wy jecie. To jest po prostu, to po prostu...
Jak mówimy o Europie, to, e, no to nie da się o niej opowiadać bez opowiadania o Belgii. Bądź co bądź to kraj, który jest dzisiaj, który ma swoją stolicę, mając, ma jeszcze równocześnie stolicę Europy. Mamy tutaj e, Belga, którego poprosiliśmy o to, żeby był tak uprzejmy, nas odwiedził. Proszę powiedzieć, co pan myśli o, o kuchni polskiej? Co pan myśli, co, czego pan szuka w polskiej kuchni? Co jest bliskie smakom europejskim, pańskim, belgijskim, nie wiem, no. Proszę o tym powiedzieć.
To jest, właściwie jest pytanie, gdzie trzeba zaczynać, prawda? Także um, ja już jestem tutaj parę lat, jestem tutaj od dziewięćdziesiątego czwartego roku w Polsce. Także miałem okazję już wiele rzeczy jeść, smakować, spróbować.
Aha.
Też u pana tak mogę powiedzieć, w restauracja. I e, jednych najlepszych rzeczy, które mi osobiście smakują, to jest tatar.
Aha. Ale on jest troszkę belgijski, bo Belgowie chyba go łagodniej robią trochę, prawda?
Yy, tak, to znaczy tutaj więcej, więcej...
Majonez się dodaje.
To znaczy majonez to jest tak jakby, jeżeli mówimy o, o specjalność belgijskiej, to chyba oprócz frytki to majonez jest jednych podstawowych rzeczy.
No tak. Ja, ja pierwszy raz się dowiedziałem o frytkach i majonezie przy okazji oglądania filmu e, Pulp Fiction naturalnie, w którym jeden z bohaterów mówi do drugiego: wyobraź sobie, że jak pojedziesz do Belgii, to możesz dostać frytki i do frytek ci dają majonez.
To znaczy ketchup, prawda?
I tam ten drugi bohater jest poruszony. Ja jestem poruszony też. Pamiętam, że całe kino się śmiało w Polsce, jak usłyszało, że, że do frytek się uda, dodaje majonez.
No tak.
Czy wy dodajecie majonezu też do, do tatara?
E, do tatara nie, no to tatar generalnie naturalny się je. To znaczy co najmniej ja, tak powiem.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Robimy czy nie robimy?
I robimy frytki, tak?
Tak.
No dobrze, to zrobimy frytki.
Generalnie e, ziemniaki nie są e, surowe, tylko są podsmażone w głębokim olejem.
Aha.
E, tak jak tutaj e, pan demonstruje, jest to krojone w e, cienkich plaster, plasterkach.
Aha.
E, podwójne krojenie, czyli najpierw e, w takich plastrach i potem jeszcze te plastrach się robi na taki wąski, wąski, wąski e, elementach, prawda?
Na piórko. Aha. Aha.
Odwrotnie, tak, wzdłuż,
Nie, jak kręcone nie chcę tego nawet
Wzdłuż.
wzdłuż, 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 wzdłuż.
oglądać.
Im dłużej, tym lepiej są, także dlatego się wybiera też naj, takie długie ziemniaki, żeby z tego jak największe, jak najdłuższe frytki z tego ściągać, prawda?
Aha.
A jak na przykład idzie ktoś w Belgii do sklepu i mówi, chcę ziemniaki na frytki, tak? Czy różne są ziemniaki na frytki i różne ziemniaki?
Tak. E, właściwie tak. E, w Belgii to się nazywa e, bintje, czyli to są takie ziemniaki trochę twardsze, bo są takie ziemniaki, które można przygotować takie do puree zrobienia. Akurat na frytki to musi być raczej taki, taki twarde, twarde ziemniaki.
Twardszy ziemniak, tak? Uwaga, żeby nie klapło.
Przychodzą frankofoni. Albo Belgowie, albo Francuzi, albo, e, albo Luksemburczycy i proszą nas o to, żebyśmy do tatara, którego tu robimy, podali im frytki.
Mhm.
Bo tam się jada tatara z frytkami. No to teraz będziemy takiego tatara próbowali. E, Patryk, chodź szybko zrobić tatara.
Patryk wolny? Zajęty.
E, Włodek, poślij kogoś innego po tat- na tatara.
Maciek!
A...
Chodź, tatara zrobisz. Chodź, chodź, chodź. Dawaj, dawaj.
Chodź, chodź.
Czy one powinny być takie jeszcze półtwarde?
Taki, chodzi o tego, chodzi właściwie przy to pierwsze, żeby złapać skórkę naokoło, prawda? I przy drugie smażenie bierzemy, smażymy do koloru, czyli żółte, żółto-brązowe, nie? Teraz jest kwestia tak jak ten.
Jeszcze troszkę, tak?
Chodzi o tego, żeby, żeby środek frytek nie jest suchy, bo to generalnie jest prze, przemrożone fryta, to mamy często, szczególnie te cienki, że środek jest suchy.
Aha.
I tutaj spróbujemy tak właściwie przez zewnętrzne smażenie tego utrzymać tę wilgotność w środku. To jest istotne w tym momencie, prawda?
Najlepsze frytki w moim życiu w budce, która wyglądała jak, jak podrożna budka nasza polska.
Właśnie.
No tak.
Na placu w Brukseli była kolejka, ja mówię, gdzie można zjeść?
Tak.
Jarek, podaj mi ręcznik papierowy.
A pan mi mówi, tam gdzie widzi pan kolejkę. No to poszedłem tam, czekałem czterdzieści minut, zjadłem takie frytki z ilością majonezu, tak jak pan by to przypił, ale najlepsze na świecie, najlepsze na
Ręcznik, tak.
Tak jest.
świecie.
Zgadza się.
Także ja jestem Francuzem, trudno mi powiedzieć, że Belg robi lepsze frytki, ale faktycznie. Do, nie.
Ty jesteś Francuzem?
No na pewno nie Polakiem teraz.
Ja tego słuchać nie mogę.
Od, od, odtniemy to. Nie będzie.
O T, P, T, P, T, P, T. Właśnie. Majonez zrobimy. Elunia, mamy na majonez wszystko?
Majonez. To jest polski, polski, to jest nawet mazowieckie.
Majonez. Żeby zrobić majonez, potrzebujemy trzy rzeczy.
Pieroga.
Oliwę. Co?
Najpierw trzeba być najedzony, trzeba zjeść pieroga, żeby...
Pierog najpierw. O. Jajko nam jest potrzebne, żółtko. Potrzebny nam jest olej, odrobina soli, odrobina e,
Musztardy.
ducha trzeba mieć.
Ducha. Ważne, żeby powolutku to lać. Gdyby się zdarzyło, że dopadną, wtedy ratuje łyżka lodowatej wody albo z powrotem żółtko i
Taki czy bardziej gęsty?
Troszeczkę więcej.
troszeczkę więcej.
Taki, e, taka rada. Jeśli państwo kręcicie majonez i okaże się, że on się zaczyna burzyć, bo nie w tę stronę, bo nie tak, to proszę wtedy dorzucić jeszcze jedno żółtko i z powrotem wszystko wróci do normy. Albo troszeczkę dołożyć zimnej wody. To też zaczyna wszystko się e, stawać z powrotem na nogi. Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy.
Polecamy się na przyszłość.
No, oczywiście też jest ta marka Callebaut jeszcze, ale ta Callebaut jest raczej... To już jest zaraz do wyciągnięcia. To można wyciągnąć szybko, szybko. To zaraz to już stawię. Tak jest.
Już. Kurde, nie wiedziałem, że mi wyjdą kręcone frytki.
Wspaniałe, genialne.
Pomyśleć, że po
Wpadły do...
To już bardzo szybko.
dwudziestu lat praktyki nauczyłem się kręconych frytek dzięki panu robić.
Mało tego. Naucz... Ja, się, ja wiesz, że nie miałem pojęcia, że frytki y, smażymy dwa razy. Ty miałeś pojęcie o tym?
No, jakieś miałem.
No to nie, to jakieś to ja też miałem. Ja się pytam poważnie.
A to niepoważne nie jest, smażyłem raz, no.
No poważnie nie, no właśnie. No właśnie, to jest ta różnica między... Frytki gotowe, a gdzie tatar? Dajemy go gdzie?
Do talerzu, łyżeczką.
Nie za mało?
Nie.
Włodek, sól prezesa.
Właśnie nie jadłem nigdy frytek z majonezem.
Ja tylko się obawiam, że jak powiem, że mi to bardzo smakuje, to będę codziennie frytki dla gości robił do tego tatara.
Ale jest w tym coś miłego, nie? To lepiej robi. Tatar z frytkami to jest dobra rzecz.
Majonez.
I teraz Poznaniak się kłóci z Belgiem, skąd pochodzą kartofle.
Teraz były pierwsze frytki.
O, pyry.
Pyry. Kartofle w ogóle nie wiem, co to za warzywo.
Bardzo dziękuję za ten uroczy obiad z panem, który miałem szansę zjeść i za tę opowieść o tym, co było najpierw i gdzie jest początek wszystkiego dobrego, co, co my mamy tutaj na talerzach naszych.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwa pozdrawiam, bardzo dziękuję Belgii, nam i Poznaniowi też bardzo dziękuję.